Cześć, dzisiaj kolejny odcinek serii Zrób to sam. Jedna z najpopularniejszych usterek w hulajnogach Xiaomi, czyli krzywa kierownica. Pokażemy, jak taką kierownicę wyprostować. Jest to banalnie proste, potrzebujemy tylko jednego klucza imbusowego o rozmiarze pięć. Problem mamy następujący. Mamy hulajnogę, koło jest prosto, no niestety kierownica nie jest w osi, jest skręcona w lewo. Jak wyprostuję kierownicę, no to sorry, ale koło mam też skręcone w prawo. No jest ewidentnie krzywo, tak? Jak temu zaradzić? Dobra, prostujemy. Stawiamy hulajnogę. Mamy dwie śruby. Jedna śruba i druga śruba. Luzujemy je. Luzujemy tą od frontu. Luzujemy drugą. Składamy kierownicę. I tu mamy kolejną śrubę. Też na imbusa piątkę. Tą śrubę też delikatnie luzujemy. Dobra, mam. Teraz już tutaj koło powinno mi pracować. Tak jak widać chodzi. Ustawiam koło. Ustawiam sobie kolumnę kierownicy równo tutaj na błotnik, na środek błotnika. I teraz ustawiam koło równolegle do kolumny. Ok, myślę, że to jest coś takiego. Teraz mogę skręcić. Skręcam najpierw tą górną śrubę, ale nie za mocno. Ok.
Tu nic się nie dzieje. Mam tak, jak ustawiłem. A następnie dokręcam te dwie boczne. I tu już będę skręcał mocno, ale najpierw skręcam jedną, dociągam, żeby poczuć opór. Teraz skręcam drugą. Dobra. Teraz troszkę dociągnę tą górną, trzymając koło, żeby mi się nie ruszyło. Nie za mocno też. Tak z uczuciem. I teraz już mogę mocno skręcić te. Tu już dociągam mocno, żeby mi się to z powrotem nie ruszyło. I powinno być ok. Składamy hulajnogę. Jak widać, teraz mamy prosto kierownicę i po problemie. Dzięki za oglądanie. Jak widzicie, prostowanie kierownicy w Xiaomi to jest prosta sprawa. Jeżeli byście chcieli się dowiedzieć więcej takich rzeczy, dajcie znać w komentarzach, co byście chcieli obejrzeć i będziemy nagrywać.